W odróżnieniu od swoich legionowskich kolegów, członkowie Rady Powiatu za uchwalanie kolejnego budżetu wzięli się przed świętami. Prezentując jego założenia, starosta już na wstępie zaznaczył, że wymagał on wielu wyrzeczeń oraz kompromisów.
Nie ulega wątpliwości, że zarząd powiatu legionowskiego miał trudne zadanie i powiedzieć, że to było trudne zadanie, to tak jakby niewiele powiedzieć, ale to wynika przede wszystkim z uwarunkowań, które, z którymi mamy do czynienia, zresztą nie tylko w Legionowie i w całej Rzeczypospolitej. A te uwarunkowania no, niosą ze sobą rozmaite konsekwencje, które trzeba, drodzy Państwo, wziąć pod uwagę.
Sylwester Sokolnicki wskazał tu na społeczne i gospodarcze skutki pandemii oraz na wojnę w Ukrainie, szczególnie zaś na związane z nią zagrożenia, problemy i komplikacje, a co za tym idzie nowe wyzwania. Ponadto cieniem na budżetowych liczbach położyły się wzrost kosztów funkcjonowania administracji i spadek dochodów bieżących powiatu.
Zakłada się, że w tym dwudziestym trzecim roku ten poziom dochodów bieżących będzie ponad dziesięć procent niższy, czyli ponad czternaście milionów złotych. Jest to głównie spowodowane spadkiem dochodów, jeśli chodzi o wpływy z udziału w P I T-cie, czyli podatku dochodowym od osób fizycznych. Zakładamy również spadek dotacji, jeśli chodzi o zadania zlecone, a także też podkreślę, że nie mamy w tym projekcie budżetu środków z Funduszu Pomocy, który zapewne Państwo wiecie, jest przeznaczony na finansowanie, czy też na współfinansowanie pomocy dla, dla Ukrainy, dla, dla uchodźców z Ukrainy.
Legislacyjny szlaban na część wpływów z podatku P I T uderzył po kieszeni wszystkie krajowe samorządy. Jeśli chodzi o powiat, przez pięć ostatnich lat jego udział w podatku P I T zmalał o ponad siedem punktów procentowych. Podobnie ma się rzecz z podatkiem dochodowym od osób prawnych.
Łączne planowane na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci wpływy z tego tytułu, czyli C I T i P I T, są niższe o piętnaście i cztery dziesiąte procent w stosunku do ich przewidywanego wykonania w roku dwa tysiące dwudziestym drugim.
W przyszłym roku dochody powiatu mają wynieść sto czterdzieści pięć, a wydatki przeszło sto sześćdziesiąt dziewięć milionów złotych. Dużo, bo ponad czterdzieści jeden milionów stanowią wydatki majątkowe, z czego dwadzieścia siedem milionów ma pochodzić ze środków zewnętrznych. Deficyt budżetowy oszacowano na dwadzieścia cztery miliony złotych. Jak stwierdził starosta, główne zamierzenie zarządu powiatu było jedno – utrzymanie świadczonych przez starostwo usług i realizowanych zadań na dotychczasowym poziomie.
Projekt zakłada finansowanie tych wszystkich inicjatyw, pomysłów, zadań, które do tej pory były finansowane, realizowane. Mówię tutaj o powiatowej komunikacji lokalnej, mówię o programach, które powiat realizuje w sferze edukacji, polityki społecznej, pomocy społecznej. Zabezpieczono środki na funkcjonowanie ambulatorium dla mieszkańców powiatu legionowskiego, ale także również Są środki zabezpieczone na już takie standardowe działania jak Piłkarska Liga Powiatu Legionowskiego, czy też Igrzyska Młodzieży Szkolnej.
Pieniędzy nie wystarczyło rzecz jasna na wszystko, tym bardziej, że część środków zabezpieczono jako wkład własny konieczny do ubiegania się o fundusze zewnętrzne.
Chcieliśmy też, i to jest jako założenie, żeby realizować te inwestycje, które są rozpoczęte, które są przygotowane, które są w przygotowaniu i które są bardzo istotne, jeśli chodzi o mieszkańców powiatu legionowskiego.
Wielkość nakładów na inwestycje jak zawsze ograniczyły stałe pozycje wydatkowe.
Największa część przyszłorocznego budżetu bieżącego, czterdzieści dwa miliony dwieście tysięcy złotych, czyli prawie trzydzieści trzy procent, stanowią wydatki na oświatę i edukacyjną opiekę wychowawczą. Kolejną grupą wydatków bieżących, na które powiat przeznacza najwy-, największą ilość środków, to jest zadania w zakresie polityki społecznej, kwota dwadzieścia osiem milionów sześćset tysięcy złotych. Wydatki na administrację publiczną zajmują trzecią pozycję pod względem wielkości zaplanowanych wydatków w budżecie na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci i wynoszą dwadzieścia osiem milionów sto tysięcy złotych. Wydatki na realizację zadań administracyjnych zaplanowano o milion siedemset tysięcy złotych wyższe w stosunku do aktualnego planu. Wzrost wydatków bieżących wynika między innymi z wyższych wydatków na wynagrodzenia oraz wyższych wydatków związanych z funkcjonowaniem urzędu.
Po szczegółowym omówieniu przez skarbniczkę wydatków inwestycyjnych projekt budżetu wzięli na język radni. Choć już po pozytywnych opiniach poszczególnych komisji Rady Powiatu było wiadomo, że nie budzi on kontrowersji, nawet po stronie opozycji.
Cieszę się, że z punktu widzenia radnego, który został wybrany głosami mieszkańców Legionowa, że znalazły się tam pozycje, które też jakby zadbają o poprawę i bezpieczeństwa, i życia mieszkańców Legionowa, ale i całego powiatu. Przepływ samochodów sprawił, że, że bardzo ciężko się porusza po, po mieście w, w ostatnim czasie i, i myślę, że te inwestycje są niezbędne, żeby, żeby ten trend w, w niedalekiej perspektywie odmienić.
I tak jestem jakoś zaskoczona domknięciem na takim poziomie, że to się jednak udało zrobić na racjonalnym w miarę poziomie, więc też gratuluję. No i liczę na to, że będziemy w ciągu roku dyskutować i rozmawiać na tym, jak, będzie, jak będziemy mogli dalej nasze pomysły realizować.
Większy optymizm w tej kwestii wykazali co zrozumiałe koalicjanci, chwaląc nakłady na komunikację, inwestycje oświatowe i drogowe. Swą wiarę w dodatkowe dochody powiatu przedstawiciel klubu PiS pokładał w hojności centralnej władzy.
Także mam nadzieję, że w tym roku podobnie będzie i rząd uzupełni nam dochody.
I będzie można pokryć te wydatki, które na razie są w deficycie.
Mamy tutaj też obietnicę pani skarbnik, pana starosty i członków zarządu, że e, zgłoszenia radnych, prawda, do budżetu, które nie, nie zostały uwzględnione, jeżeli będzie taka możliwość, one będą realizowane, prawda, w miarę uwalniania środków. To jest bardzo e, budujące.
Podsumowując dyskusję nad projektem budżetu, szef Rady Powiatu podkreślił jego dalekowzroczność. Chwalił też za nią wieloletnią prognozę finansową.
Powstają te nowe inwestycje, które będą projektowane tak jak Powiatowa Instytucja Kultury, jak Centrum Usług Społecznych, które będzie zrealizowane, daj Boże, w ciągu trzech lat. Cały szereg innych inwestycji, także drogowych, które wybiegają, wybiegają poza, tak jak zakup działki chociażby w Jabłonnie zaplanowany w budżecie na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, które niejako budują fundamenty pod to, żeby powiat mógł dalej się rozwijać.
Gdy przyszło do głosowania, jego wynik był najwymowniejszą recenzją powiatowego budżetu na przyszły rok. Dokument poparli wszyscy obecni na sali radni.
Uchwała została podjęta. Gratuluję.